La ambición ahora es mi consejera Cueste lo que cueste, me levántate. Ophelia, ophelia, to ja. Gdzie ona jest? Słyszę jej telefon. Ofelio? Ofelio, słyszę twój telefon. Otwórz. Amparo? Wszystko w porządku? Chyba coś się stało, Ofeli. Możesz zajrzeć? Jeśli mnie zobaczy, zabije mnie. Powiesz, że to ja ci kazałam. Chcę tylko wiedzieć, czy wszystko w porządku. Mam złe przeczucie. Co się stało? Straciła przytomność. Pomóż jej. Niech pani nie wchodzi. Przyślijcie karetkę. Pani Ofelio. Za każdym razem, gdy rozmawiamy o Twojej rodzinie, kłócimy się. Moja mama jest bardzo skomplikowaną osobą, ale wątpię, żeby zadzwoniła do prasy. Arturo zrobiłaby wszystko, żeby zostać w rezydencji z Mar. Nie chciałaby się im narazić. Ludzie zrobiliby wszystko dla pieniędzy. Pieniądze są dla niej ważne, ale to mieszkanie w rezydencji było spełnieniem jej marzeń. Nie bronię jej, tylko chcę, żeby się lepiej poznała. Dobrze. Wiem, że mi nie wierzysz, ale nie chcę się już z tobą kłócić. Dobrze, nie będziemy. Możemy zaczynać. Dobrze, posłuchaj. Ofelio, Łani, co z nią? Nie wiem, jak długo tak leżała. Ofelio, otwórz oczy. Czekamy na karetkę. Pojedźmy moim autem. I jesteś pewny? Jedźmy. Oby przeżyła. Moja matka twierdzi, że to nie ona. Myślałaś, że się przyzna? Tak. Co mówiła? Płakała i mówiła, że ona tego nie zrobiła. Oczywiście. Będzie udawać ofiarę, aż się nawierzysz i znowu jej uwierzysz. Wiem. Tak, tak, wiem. A ver Mar... Mar, wiem, że masz wyrzuty sumienia, ale dobrze zrobiłaś. To było straszne. Ofelia ciągle tobą manipuluje. Wcale nie. Nie. Wiem, że musiałam to zrobić, ale czuję się z tym źle. To w końcu moja mama. Masz rację. Przepraszam, bardzo to przeżywam. To prawda? Podobno karmi nie piersią, boli. Chwileczkę. Kto to? Przyjaciółka mojej mamy, Amparo. Pewnie chce, żebym przeprosiła mamę. Mam dość. Bardzo dobrze, Valerio. Zaczaruj nas wzrokiem. Idealnie. Teraz profil. Co one robią? Muszę wracać do pracy. Jesteś aniołem, Chłanie. Poczekam na jej córki. Nie odbierają? Nie. Bardzo dziękuję. Nie ma za co. Uratowały się ich życie. Musisz być ostrożniejsza. Wystraszyłaś się Dobrze, że to ja. Zaniosę Luisowi herbatę. Dobrze. Mar, kochanie. To ja, Amparo. Co się stało? Jesteś w szpitalu. Zatrułaś się czadem. Jak to możliwe? Gotowałaś coś i zapomniałaś wyłączyć palnik. Podgrzewałam mleko, zanim przyszła mar. Gdzie ona jest? Twoje córki nie odbierają. Rozumiem. Nagrałam się im na pocztę. Dlaczego mnie nienawidzą, Amparo? Może Bóg chciał mi zrobić przysługę, zabijając mnie. Nie mów tak, Ofelio. Byłoby lepiej, gdybym zginęła. Moje córki nie chcą mnie znać. Nie mam już po co żyć. I nie jestem bez Proszę. Przepraszam, że przeszkadzam. Przyniosłam herbatę. Nie mam ochoty. Dobrze ci zrobi. Nie, dziękuję. Miały się ciężki okres. Herbata pomoże ci się zrelaksować. Dobrze. Martwię się o ciebie. Nie musisz. Wszystko tak się skomplikowało. Nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Z czym? Twoja córka będzie miała dziecko z tym samym mężczyzną co ja. Nie zapominaj, że ustaliliśmy, że to ja jestem ojcem twojego dziecka. z zawsze. Dziękuję za herbatę. Liczę, że ci smakuje. Co z nią? Wszystko dobrze. Jutro będzie mogła pani wrócić do domu. Dzięki Bogu. Do widzenia. Dziękujemy. Nie chcę wrócić do pustych ścian. A wiem, że moje córki nie będą na mnie czekać. Daj im czas, Ofelio. Nie wiem, czy czas uleczy te rany. Zostałam sama. Zadzwonię jeszcze raz. Nie. Zobacz, jak cierpisz. Dałam sobie z tym radę, tak jak zawsze. Jak ci mogę pomóc? Amparo, nie pomożesz. Wszystko, co robiłam, robiłam dla moich córek. Poświęciłam im całe życie. Skoro mnie nie potrzebują, odejdę. Co masz na myśli? Jestem dla nich ciężarem. Nie przesadzasz. Muszę nauczyć się żyć bez nich. Potrzebuję zacząć od nowa w nowym miejscu. To właśnie zrobię. Tamales są gotowe. Cały dzień gotowałaś. Było warto, zobaczysz. Jutro rozdamy je sąsiadom. Nie mogę się doczekać, aż dowiedzą się, że zostanę babcią. Jestem taka podekscytowana. Widzę. To najlepsza wiadomość, jaką ostatnio usłyszałam. To prawda. Musimy to uczcić w wielkim stylu. Rozumiem. Ludzie przyniosą nam prezenty dla dziecka. Naprawdę? Tak. To nasza tradycja. Kiedy moja sąsiadka urodziła, oddała mi buzek i ubranka Juana. Jestem ciekawa, co dostaniemy. To przecież używane rzeczy. Właśnie. Dlaczego ludzie oddają znoszone rzeczy? Niektóre nie są znoszone. W ten sposób możemy sobie pomagać. Cześć, Pedro. Gratulacje, Valerio. Świetnie się spisałaś. To wasza zasługa. Tylko ci pomogliśmy. Zasłużyłaś na odpoczynek. Dziękuję. Do zobaczenia. Amparo, wypadłaś świetnie. Dziękuję. Musimy to uczcić. Jestem zmęczona. Dlatego pójdziemy na kolację, a potem Cię odwiążę. Brzmi dobrze. Gratulacje. Dziękuję. Co tu robisz? Czekałem na ciebie. Chcę porozmawiać. O czym? Dlaczego zaglądasz do domu Ofelii? Patrzyłem, czy wszystko jest w porządku. Wcześniej zawiozłem panią Ofelię do szpitala, bo zatruła się czadem. Wszystko z nią w porządku? Chyba tak. Dzięki Bogu. Chciałem sprawdzić, czy nadal czuć gaz. Nigdy nie przestajesz mnie zadziwiać. Dlaczego? Pomimo tego, jak Cię traktowała, pomogłeś jej. Jestem dumny. Dziękuję. Cieszę się, że jesteś dobrym człowiekiem, ale musisz zapomnieć o tej rodzinie. Pomogłem jej. Nie ma nic złego w pomaganiu, ale czas skupić się na swoim dziecku. Wiem, Tato. Byłem sceptycznie nastawiony do Waszego związku i wątpiłem w Waszą miłość. Powiedziałem ci nawet, że może lepiej byłoby to zakończyć. Pamiętam, myślałem o tym. Zapomnij o tym, co mówiłem. Ostatnie wydarzenia sprawiły, że przestałem w Was wątpić. Będziecie mieli dziecko, które połączy Was na zawsze. Leo? Co się stało? Nic. W tym domu nigdy nie było tak cicho i spokojnie. Odkąd Ofelia odeszła, wreszcie mamy spokój. Nie, nie, nie o to chodzi. Ten dom był kiedyś pełen życia i miłości. Był wypełniony śmiechem mojej mamy i rodzeństwa. A teraz jest zimny i pusty. Kochanie, nie smuć się. Pomyśl, że tak jest lepiej. Wcale nie jest lepiej. Tęsknię za nimi. Wiem, kochanie. Ale przynajmniej jesteśmy tu razem. Tak, masz rację. Szkoda, że Mar też tu mieszka. Chciałabym mieszkać sama. Tato, nie martw się. Nigdy nie zostawię Kamili ani mojego dziecka. Cieszę się. Zawsze będziemy razem. Przyznam się, że nadal nie mogę uwierzyć, że zostanę dziadkiem. Będziesz najlepszym dziadkiem na świecie. <grym> Powiem ci coś: co? Byłem u Twojego nadętego teścia, żeby powiedzieć mu, że go nie potrzebujemy. Naprawdę? Nie pozwolę, żebyś źle traktował mojego wnuka. Byłeś w firmie? Tak. Powiedziałem mu to prosto w twarz. Mógłbyś wpaść w kłopoty. Nie boję się go. Rodzina jest dla mnie najważniejsza i będzie musiał nauczyć się ją szanować.